Z tej strony kamerzysta, dzisiaj robimy owsiankę. Sypujemy troszeczkę płatków owsianych. Chyba tyle wystarczy. Teraz mleka na oko, tak jak mi się wydaje. Ile tego mleka, Pandora? Ile tego mleka?
Nie wiem w sumie, czekaj. Weź lej jeszcze.
Nie powinno być chyba.
Ej, tyle wystarczy? Ochroniarz?
No.
Wystarczy tyle mleka?
Daj trochę, żeby zakryły te płatki.
Jeszcze musisz, no.
No już, już.
Dobra.
Już, chyba git, nie?
A to nie powinno być na instrukcji?
Albo jeszcze? Cholera wie.
A nie robi się jeszcze z tym, z owocem już się nie robi od razu?
Nie, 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 najpierw podgrzej to, później banan sobie dodaj.
A, dobra, dobra, dobra. Czekaj, zobaczymy, czy umiem to robić.
Ochroniarz tak biednie je rybę ze skórą i tosta jakiegoś.
Który to jest ten? A, dobra.
No tak.
Pandora uciągnij budżet.
O!
<laughs> No tak.
Dlaczego to się kurwa nie...
No, bo musisz.
Przetrzymaj, kurde.
<laughs>
Wiem, że nie jesteś w naszym domu często, ale bez przesady.
No właśnie.
Nie, bo ja nie mam kuchenki gazowej w swoim domu.
Dobra.
Dobra.
Wrócimy do was, jak się zrobi.
Mamy jakąś ten do mieszania? Jakąś tą?
Łyżkę? No, łyżka tu.
Chyba. Tu.
Dobra, to się wybiorę. Czysta? Chyba tak.
Czysta.
Bo <laughs> klikasz to.
Kurwa, no tak.
<laughs> Niesamowite.
Ej, czekaj, mi się wydaje, że trochę jeszcze trochę tej owsianki dosypię, co?
No ta.
Czyli no, będzie git chyba.
No i co kamerzysta dalej?
Teraz dodajemy banana. No, z bananem się nie robi, no ale próbujemy, tak?
No dobra.
<laughs> Co? Czekaj. O, było, było. Dobra, git. Trzeba to rozbić jakoś, fuck. Ochroniarz może jakąś tą?
No.
Rozbijaczkę tego?
Co masz kurde na myśli rozbijaczkę?
<laughs> No taką na przykład jak masz do ziemniaków.
Nie wiem. A, chyba wiem, o co mówię.
Życie już Bóg opuścił!
<laughs> A czym ja mam to rozbić?
Łyżką, mieszaj!
No kurwa mieszam.
<laughs>
To jest takie proste.
Pierwszy raz robisz owsiankę i kurde, tym naszym.
No dobra, no ja pierdzielę, no. Znalazł się mędrzec. Co wszystko umie.
Momenty.
No, tylko miesza, a już mu się znudził. Już się zmęczył chłopczyk.
Czy bo ja nie wiem, czy nie jest przypadkiem troszeczkę za mało tego mleka. To jest...
No weź to trochę przyteguj.
To już się dogotuje.
Dobra, starczy może, bo zaraz ci się zrobi jeszcze.
O tak.
Mi się wydaje, że już jest dobrze.
Dobrze?
Możesz to jeść, kamerzysta.
O tak.
Albo jakbyś... Nie no, już mleka nie mamy, więc już czułem. Musisz tak jeść. Bo więcej nie dosypuj, bo się...
Dlaczego?
No bo będziesz mieć za gęste już. Mi się wydaje tak. Już masz gęste. Chyba. Nie wiem. To będzie chyba takie odpowiednie.
Nie wiem, troszeczkę jeszcze mleczka dodałem.
Co ty robisz?
Dam jeszcze trochę mleka.
O. Nie wiem, czy jest przeterminowane, sprawdź.
To jest moje mleko.
A, ja...
Nie wytrzymam.
Nie wiem, kurde, ja nie używam mleka, a Pandora też. A wyjąłem z lodówki rano.
No tak. Ja też nie używam.
To się spodziewałem, że wyjąłeś mleko, które jest tam i się
No, no tak.
Nie, nie, nie.
My kiedy ostatni raz coś jedliśmy ochronę? Płatki z tydzień temu.
O, takie kurna, takie gęste, taka papka musi być. Taka papka. Taka, żeby to wyglądało jak... Tak, żeby się tego nie chciało jeść.
Jak Żydzi.
No dokładnie.
No tak.
Ale bardzo zdrowa. Ja lubię takie.
No to. Chyba dobra.
No to więc tak, już jest efekt końcowy. Owsianeczka wleciała. No i teraz zabieram się do jedzenia z moimi przyjaciółmi.